Jednym z serwisów umożliwiających tworzenie webquestów jest serwis Zunal, dostępny pod adresem zunal.com. Tak jak prezentuje to baner wyświetlający się na głównej witrynie tego serwisu. Zunal.com umożliwia tworzenie webquestów i mamy tutaj taki przykładowy webquest Życie i najważniejsze daty w życiu Williama Shakespeare'a. Widzimy po lewej stronie menu takiego webquestu, czyli wprowadzenie, definicję zadania, opisanie procesu rozwiązywania tego zadania, sposobu ewaluacji zadania, podsumowanie, a także w następnym menu po lewej stronie dodatkowe informacje, na przykład informacje o autorze, czy możliwość wyeksportowania takiego webquestu. Przejrzyjmy teraz poszczególne elementy menu. Tak jak widzimy, możemy na tym serwisie zunal.com tworzyć webquest poprzez wprowadzanie treści, wprowadzanie zdjęć, wprowadzanie odnośników do innych źródeł w internecie. No i możemy prezentować, tworzyć właśnie tego rodzaju podstrony, które pokazują to, w jaki sposób pracujemy i jakie mogą być efekty naszej pracy. Aby utworzyć taki przykładowy webquest, należy się oczywiście zalogować w serwisie zunal.com. Można oczywiście założyć konto bezpłatnie w ciągu kilku chwil i po założeniu konta przechodzimy do serwisu dla zalogowanych. W lewym menu wybieramy polecenie Create WebQuest i tutaj pierwsze okno, które się wyświetli, prosi o podanie nazwy takiego webquestu, czyli tytułu projektu sieciowego. No, wpiszmy sobie jakiś taki przykładowy tytuł, moja wirtualna przestrzeń kształcenia. Po kliknięciu widzimy, że już mamy założony taki webquest. Jest on zatytułowany tak, jak chcieliśmy. I teraz w lewym menu poszczególne elementy, te, które nie są jeszcze gotowe, są na zielono wyświetlone, te, które są w trakcie edycji, są wyświetlone kolorem czerwonym. No i oczywiście każdy element po wybraniu zawiera pewien formularz. Ten formularz wypełniamy, aby nie zapomnieć o wprowadzeniu najważniejszych informacji.
Oczywiście wybierając z lewego menu poszczególne polecenia, na przykład teraz wprowadzenie, mamy do dyspozycji przycisk Update Image, czyli można tutaj wgrać zdjęcie, możemy update'ować content, czyli po prostu edytować treść przy użyciu prostego edytora, który właśnie tutaj widzimy. No i po kliknięciu Save mamy informację, że informacja została zapisana. Możemy oczywiście dalej ją edytować. I w ten sposób bardzo łatwo możemy zamieścić w internecie opis naszego projektu, a także rezultaty pracy projektowej.